No dzień dobry. To już jest podsumowanie zniszczenia Nokii i tutaj jest taki jeden element, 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 tutaj jest taki jeden element. I ogólnie mogę spróbować odtworzyć, jak się niszczy. O! Nie wiedziałem, że przy podsumowaniu jeszcze da się coś zniszczyć. Ale okej. O, to jeszcze odpada. To jeszcze odpada. Bo tu trzeba to podotykać wszystko. Okej. Tak wygląda podsumowanie. Pa, pa.